Instruktorzy Stowarzyszenia Pokrzywa od kilku dni na terenie filialnych bibliotek Trzcianeckiej Biblioteki Publicznej oraz szkół podstawowych prowadzą projekt edukacyjny.
Głównymi celami stowarzyszenia jest przede wszystkim edukacja dzieci i młodzieży pochodzących z terenów wiejskich. Właściwie naszym zamierzeniem jest pokazanie i zjawisk przyrodniczych, trochę o fotografii, trochę, trochę zajęć muzycznych.
W trakcie zajęć dzieci poznają między innymi tajemnice chemicznych i fizycznych doświadczeń, które przeprowadzają sami. Bardzo często instruktorzy zwracają uwagę na potrzebę czytania książek i czerpania stamtąd wiedzy. Dzieci ze szkół podstawowych zadowolone są z zajęć i chętnie w nich uczestniczą.
Najbardziej mi się podobało, jak y, świeciliśmy laserami na płytę.
Mi się te zajęcia podobały, a najbardziej mi się podobało, jak wlaliśmy płyn do y, tego tam oleju z wodą.
I co takiego ciekawego zaszło?
No i tam się zrobił taki słup z tego oleju.
Co najbardziej takiego zainteresowało Cię podczas dzisiejszych zajęć?
Jak wzięliśmy płyn i wlaliśmy do oleju,
I co było ciekawego? Jaki, zasz, jaki zaszedł proces?
y, że, ol, y, że płyn zeszedł na dół.
Zajęcia kontynuowane będą też w bibliotekach w Łomnicy i Siedlisku, a także w szkołach w Białej i Łomnicy. Być może uda się je też zorganizować na terenie powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego.
Tylko ucieka gdzieś na